Witam wszystkich na kanale Dotevo. Gramy kolejny odcinek z grą Windbound. Tak jak obiecałem, zrobię szybko zapasy i myślę, że mykamy na kolejny rozdział. Mamy wszystkie klucze, także powinno się nam udać. Warto jednak zrobić chociaż najmniejszy zapas jedzenia, bo teraz chyba już nie mamy go zbytnio. Trafiłem na całkiem ładną wyspę. Już tam w oddali widzę jakieś dodatkowe fragmenty. Chyba ich nie potrzebujemy, ale niech będzie. Więc pozbieram trochę pożywienia i zobaczymy się za chwilę. No i jesteśmy na wyspie. Bardzo ciekawi mnie, jak będzie wyglądał kolejny rozdział. Wchodzimy. Wszystkie trzy klucze są już na miejscach. Mam wrażenie, że przed nami znowu jest arena. Czyli pewnie będziemy musieli się znowu z kimś zmierzyć. Zobaczymy, co się pojawi. A to co za stwór? Nazywam się Kor. Pamiętasz me imię. Moja ręka dzierżyła nóż, który sprowadził zagładę na mój lud. Aha, jest zasięgowy. Próbujemy.
I... No. O. Tak go nie pokonamy. Trzeba będzie jakoś bliżej do niego podchodzić. O. Ma nas. No. Dobrze, on teraz atakuje. No, szybko. I... Dobrze. I... Kim jesteś, że mnie pokonujesz? Czyja krew krąży w twych żyłach? Obca. Jak to możliwe? Domyślam się, że to będzie kolejny rodzaj wrogów, których spotkamy w następnym rozdziale. No, widać jakiś płomień. Coś się paliło. To tak wygląda, jakby polowali na to bóstwo. I skończyło się śmiercią ludzi. Ciekawe. Trzecia przeprawa. Przymierze. No te przeprawy są dość krótkie, idą całkiem sprawnie. Ciekawe, gdzie ta łódź jest zacumowana? Chyba gdzieś dość daleko. Tak to wygląda. No skoczymy. Mam nadzieję, że jakoś się nam uda to przepłynąć.
Pamiętam, że ostatnio trochę mnie zaskoczyło kilka rzeczy. Nie wiedziałem, że powinienem uważać. Tym razem będę się bardziej starał omijać. No. Trochę szybko płynie. O, tam coś skacze w wodzie. Czy uda się nam to ominąć? Chyba nie. Myślę, że chyba nie bardzo. Ale możemy próbować. Nie zapeszając, idzie całkiem nieźle. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. O. Jakoś to odbudujemy. Nie będzie źle. Zaparkujemy. I. Dobrze jesteśmy. Co my tu mamy ciekawego? Złóż ofiarę. Co my tu mamy? Boski łuk. Spowalnia czas. To by było coś bardzo fajnego. Nurkuj głęboko. Jakoś nie czuję tego. Trzecia łaska otrzymana od bogów. No, teoretycznie nas stać na wszystko. I może powinniśmy wszystko wziąć.
No i ostatnie błogosławieństwo. Nazbieraliśmy tych błogosławieństw. Nie wiem, co możemy wziąć. Czemu tego nie możemy? Czemu tego nie możemy wybrać? Czy to przez to, że już to mamy wybrane? A to był taki coś... Myślę, że jednak ten będzie lepszy. Już wykorzystaliśmy jakby wszystko, co mogliśmy. Osłabiona trucizna. Uniki są szybsze. No, nie, mam wrażenie, że co by to nie było, nie jest aż tak istotne. Może te uniki by były lepsze niż ta trucizna. No nic, myślę, że weźmiemy to w takim razie. I tyle. Pozbądźmy się tego. No. Jeszcze kawałek. Nie, nie interakcja. No to płyniemy. No i mamy kolejny rozdział.
Punkt krytyczny. Jest jakaś wyspa. No nic, chyba nam nic nie pozostaje, żeby tam dopłynąć. Tak, myślałem, że to jest wyspa. Mam nadzieję, że nie uderzyło jakiejś skały, bo widoczność dość słaba. O, było blisko. Czy jest tu jakaś plaża, na której by można było zaparkować łódź? Mariny chyba żadnej nie ma. Nie przygotowali się na... Jakoś tutaj tak mokro. Jakaś mokra ta wyspa, czyli rozumiem, że to kolejny rodzaj wysp. Wyspy mokre. Chyba nie będzie lepszego miejsca. Chyba wszędzie jest tak samo. Po prostu jest otoczona kamieniami. Więc zaparkujemy sobie tutaj. Gdzieś przy kamyczkach. Coś tam dziwnego skacze. Boję się, że ona tam ugrzęźnie między tym. Nie wiem, czy słusznie się boję, czy nie. Może lepiej po kamyczkach. Jakieś owady latają. Coś. Chrząszczyk? Chrząszczak. To jakieś bańki. Kurczę, coś mam wrażenie, że to na truciznę może nie byłoby złe. Nie wiem czemu, ale czuję, że to będzie coś niefajnego. Testujemy? Tak jak myślałem. Jest to jakaś trucizna. Czyli trzeba będzie omijać po prostu, chyba że można je zestrzelić. Co tu jeszcze mamy na tej wyspie? No, trzeba będzie się rozejrzeć. Na tej jeszcze nie byliśmy tego typu. No.
Co on atakuje? Co to jest i co to daje? Mięso. Mięso z robaka. No dobra. Czemu nie? Skoro można jeść chrząszcze albo świerszcze, mąkę ze świerszczy, to czemu nie żuki właśnie? Czy to można rozwalić? Można. Trochę szkoda strzał, bo domyślam się, że przepada. No ale cóż. Czy coś z tego? Aha. Silna trucizna. Domyślam się, że będą jakieś kolejne strzały na przykład. Innymi strzałami będzie można innych wrogów pokonać. Coś tam też dziwnego łazi. Zobaczmy, co to tam jest. Miałem wrażenie, że coś tu łaziło. Nie sądzę, żeby mi się wydawało. Kamyczki są śliskie. Ciężko będzie na nie wejść. Nawet żeby uciekać. O, jest. Co to jest? Jakaś ogromna żaba. Pewnie jak w kolejnym rozdziale to musi być mocniejsza niż inni przeciwnicy. Domyślam się, że jest dystansowa, więc sensowne by było, żeby się pozbyć w ten sposób. To bez oznaczenia, że ma pancerz jeszcze dodatkowo jakiś. Trochę szkoda mi strzału, żeby tak na ślepo. No może tak go pokonamy.
Kolejne odłamki. 400. Dość sporo, ale nie bardzo wiem po co. Tu mamy kamień, jakbyśmy chcieli go z procy potraktować. No, gdzieś tutaj będzie krążył sobie cały czas. No, zabraliśmy już mu dość sporo życia, więc dobrze było go wykończyć. Ale nie wiem, czy jestem gotowy na bezpośredni atak. Będzie go poszukać. No nic, ja go poszukam i postaram się go wykończyć. Zobaczymy się za chwilę. No dobra. Jakoś został pokonany, bo ach, nie zauważyłem. No nic. Mamy jakiś pancerz. Dobra, to domyślam się, że do łodzi będzie potrzebne. Poza tym mamy trochę drewna na tej wyspie. No to ja tutaj pozbieram trochę i myślę, że zobaczymy się za chwilę.
No nic, przejrzałem całą wyspę. Znalazłem trochę drewna, trochę kijków. No i w sumie nic ciekawego. To było też trochę gliny. W sumie gliny mam już na tyle dużo, że powinienem być w stanie wybudować piec. I ten piec strasznie mnie kusi. Chociaż czuję, że do tego sam piec mi się do niczego nie przyda, jeżeli nie będę miał czegoś, co bym mógł zrobić w tym piecu. A do pieca pewnie będzie potrzebny, nie wiem, węgiel, cokolwiek. Może jakieś żelazo. Na nic takiego na razie nie trafiłem, więc może jeszcze poczekam. No i po tyle, po prostu trzeba będzie popłynąć na kolejną wyspę. Mam wrażenie, że z każdym kolejnym razem ten świat jest większy. Pewnie tak jest, że faktycznie jest coraz większy i trudniej znaleźć klucze. No nic. O, rybka. Ciekawe, czy uda się nam ustrzelić. O, akurat dym przysłonił. O, no, jest ryba. No to nieźle. Spróbujemy jeszcze ją w takim razie wziąć. No, wrócimy się. No. Chyba. No. No. Trochę jeszcze. Jeszcze trochę. Dasz radę. No. Jest. Uff, to się udało. A gdzie jest ta nasza ryba? Tam jest. Ciekawe. Czy coś można... No. No. Gdzie ta ryba? Tu jest. Gotowa do przypieczenia. Olej. Zobaczmy, co jeszcze ten olej daje. Nie wiem, do czego nam się ten olej przyda. Pieczona ryba. Czy może coś... Jakieś mikstury?
No nic. Nie wiem. Może coś się wyjaśni później. Teraz pewnie najlepiej będzie ją po prostu upiec. I tyle. No nic, to w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za wspólną grę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!